Ja zawsze mówię, że nie uznaję takiego zdania, że sparring ma być tylko rozegrany, wynik nie jest ważny, wynik zawsze jest ważny. Budujemy pewność siebie, budujemy mentalność zwycięzców. Nie udało nam się w pierwszym sparingu, bo byliśmy od razu z boisk sztucznych, weszliśmy na boiska naturalne, po 10 minutach już przegrywaliśmy 2-0, było widać, że coś nie funkcjonuje, ale z każdym tygodniem było coraz lepiej. Ten ostatni sparing z Ludogorcem, który za chwilę będzie grał w europejskich pucharach, wyszedł z grupy Ligi Mistrzów z trzeciego miejsca, pokazał, że mamy możliwości, ale też pokazał, że Ludogorec też na pewno pod wieloma względami był lepszym zespołem od nas. My nadrabialiśmy organizacją tym, czym przyzwyczailiśmy samych siebie i naszych kibiców w Ekstraklasie. Na pewno potrafiliśmy utrzymać ten wynik. No nie było się bez jakichś ekscesów, można powiedzieć, ale to nie nasi zawodnicy byli w roli głównej, zostali sprowokowani w tej całej sytuacji, ale to był tylko jeden taki wypadek przez cały obóz, zgrupowanie, a wiem, że w każdym meczu, każda drużyna polska, która grała, w każdym meczu coś tam się złego działo. Jest przeskok temperatur między Turcją a tutaj Niecieczą, wiadoma sprawa, ale myślę, że na to byliśmy przygotowani od początku, od stycznia, jak zaczęliśmy przygotowania 9 stycznia, wiedzieliśmy, jak ten plan będzie wyglądał, kiedy będziemy w Turcji, kiedy będziemy na miejscu, z jakich obiektów będziemy korzystać i myślę, że wszystko przebiegało dobrze. Nie udało nam się rozegrać dwóch sparingów u siebie z Puszczą i ze Stalą, ale mam nadzieję, że w trakcie sezonu zagramy z tymi zespołami, bo tak żeśmy się umawiali. Co do przygotowań, myślę, że przebiegały sprawnie, nie było większych urazów, zdarzały się tylko drobne urazy kilkudniowe. Wszyscy przystępują do meczu z Lechem z szansami na to, że znajdą się w 18. Wiadomo sprawą, że jest nas 25 i raczej 7 zawodników nie pojedzie, być może pojedziemy w 19, nie pojedzie z nami, zostaną na miejscu. Jeśli chodzi o cały okres, to podzieliłbym go na dwie fazy. Jedna faza to tutaj okres przygotowawczy u nas na obiektach, druga faza to przygotowania w Turcji, gdzie mieliśmy idealne warunki do tego, żeby się świetnie przygotować. Boisko na wyłączność, własna jadalnia, pokoje jednoosobowe i no wszystko, czego potrzeba w profesjonalnej piłce, odnowa biologiczna. Do tego też ważne, bo w Turcji można trafić na brzydką pogodę, gdzie przez cały tydzień może padać deszcz, a my mieliśmy takie dni, że przez cały okres 2 dni były tylko wietrzne, a reszta była bardzo ładna pogoda. Mieliśmy świetnych sparring partnerów, zespoły, które grają w Lidze Europy, w Lidze Mistrzów nawet, graliśmy jak równy z równym. Myślę, że na tle tych zespołów pokazaliśmy sami sobie, że jesteśmy w stanie grać dobrze w piłkę. Co ważne, były też te sparingi zaplanowane w takim terminie, żeby były optymalne dla nas. Co 3-4 dni graliśmy, nie trzeba było grać mecz po meczu, bo często polskie zespoły jadą i ktoś im zmienia daty meczów i trzeba grać mecz po meczu. U nas takiej sytuacji na szczęście nie było. Wszystko przebiegało sprawnie. No troszeczkę mieliśmy problemów z powrotem, bo warunki atmosferyczne w Koszycach były takie, jakie były. Krążyliśmy nad lotniską, ale w finale wylądowaliśmy w Budapeszcie, no ale biorąc pod uwagę, jakie warunki były, całe szczęście, że pilot zdecydował się właśnie tam lądować. Podróż się przeciągnęła, miała trwać ekspresowo szybko, około 6-7 godzin, trwała ponad 24, ale mówię, nikt na to nie miał wpływu. Ważne, że jesteśmy dzisiaj cali, zdrowi i możemy myśleć o meczu z Lechem.